Jesteśmy po spotkaniu derbowym na sztucznej murawie stadionu przy Limanowskiego. Polonia Poraj, rezerwa gola. Z nami jest zawodniczka Polonii Poraj, kapitan Patrycja Tkacz.
Tak, witam.
Jak ocena tego spotkania? Trochę naszalaliście bramek w dzisiejszym spotkaniu.
Tak, owszem, starałyśmy się grać piłą, pokazać, co trenowałyśmy przez cały nasz okres przygotowawczy. Uważam, że pokazałyśmy, na co nas stać i no, liczyliśmy na więcej, no ale jest dobrze, jak jest.
Polonia Poraj i piłka kobieca to trochę egzotyka, bo wszyscy znają mężczyzn. Jakbyś mogła przybliżyć coś więcej o tej drużynie?
To znaczy tak, w gimnazjum to się zaczęło przez naszego trenera Tomasza Duszę, to on nas nakłonił jakby właśnie na SKS, na granie w piłkę nożną i nas zmobilizował do tego, żebyśmy tworzyły jakąś drużynę i to on utworzył trzecią ligę kobiet w Poraju.
Jakie cele na ten sezon? Początek bardzo dobry.
Tak, staramy się budować dobrą atmosferę w naszym klubie i walczymy o awans. Nie ukrywam, że bardzo go chcemy i bardzo go pragniemy i będziemy robiły wszystko, żeby osiągnąć.
Skąd na przykład u ciebie zamiłowanie do piłki nożnej?
U mnie jest od dziecka zamiłowanie <laughs> do piłki nożnej i mój tata grał bardzo długi okres czasu również w Polonii Poraj. No i idę w jego ślady.
Dziękuję za rozmowę.
<laughs> Dziękuję ślicznie.